Wtedy się mi skończyło dzieciństwo.
Ile pani miała lat?
Dziewięć lat.
Dziesięć? Może dziewięć.
Trzecia albo czwarta klasa to była szkoły podstawowej, to miałem ile? dziesięć, jedenaście lat.
Byłem przygotowywany do pierwszej komunii. No. Jeżeli to był siedemdziesiąty drugi rok, to dziesięć lat.
Ja miałem wtedy jedenaście lat skończone tego, ja chodziłem do trzeciej klasy. Dla mnie to się wydaje, jakby to było wczoraj. No dobrał się do mnie i wpił się w moje usta i, i takimi pocałunkami namiętnymi całą moją twarz obcałował, szyję i to pamiętam to do dziś, tego, mimo że już mam ponad sześćdziesiąt lat, ale tego się nie zapomina, nie?
Nienawidzę tego s***na. Za półtorej minuty. Za półtorej. Wziął mnie na ręce, przytulił i zaczął mnie całować. Wsadził mi w usta swój obrzydliwy język.
Moją rękę wsadził do swojego rozporka, czy do krocza, żeby się bawić, dotykać jego genitaliów. Myślałem, że te emocje są już poza mną, ale się okazało, że niestety nie. Nie wiem, jak to długo trwało. Wiem, że to było raz i więcej ja już tam nie chodziłem w pojedynkę. W porównaniu z takimi chłopakami wtedy, nie, to, to ja może nawet nie dotknąłem gorącego pieca, a oni, oni się parzyli tam latami.
No, byliśmy zafascynowani tym facetem, tym księdzem. No, a że tak się stało, jak się stało, no to mnie poczęstował tą wódką, mówi, no to co, no to, to będziesz tu spał, nie? A ksiądz gdzie będzie spał? No tu będę z tobą spał, co nie możemy razem spać, jest miejsca dużo, nie? Na tym łóżku zaczął mnie obłapywać, zaczął mnie po prostu ten, nie?
Jakoś mam to w głowie cały czas. Może gdzieś tam z tyłu, ale, ale cały czas o tym pamiętam. Takie obrzydzenie. Szkoda, że mu tam do tej sutanny nie narzekałam.
To był skażony ksiądz, co przyszedł do nas i taka sytuacja była. I Kościół powinien czyścić takich, a Kościół na to nie reagował. Władze kościelne.
Cześć Tośka. Piszę do ciebie, bo widzę, że tego potrzebujesz. Przepraszam, że zmieniłam ci imię, ale wiem, że nie jesteś jeszcze gotowa na wyjście z cienia. Tośka jest ładne, zawadiackie. Mówiłaś mi kiedyś, że ci się podoba.
Taki list w marcu ubiegłego roku, kilka dni po emisji reportażu Franciszkańska trzy, w którym pokazaliśmy przypadki przestępstw księży z archidiecezji krakowskiej w czasach, gdy na jej czele stał kardynał Karol Wojtyła. I po pierwszych reakcjach biskupów na ten materiał napisała do siebie samej jedna z osób skrzywdzonych przez duchownych, podpisująca się jako Tośka Szewczyk. List opublikowano na stronach kwartalnika Więź.
Wiem, że nikt z odpowiedzialnych za Kościół nie skierował do ciebie pośrednio czy bezpośrednio ani pół zdania. Wszyscy byli chyba zajęci pisaniem oświadczeń o świętości Jana Pawła drugiego i atakach na jego dziedzictwo. Skoro tak, to ja piszę do ciebie, czyli do samej siebie.
Bo episkopat w oświadczeniu ówczesnego przewodniczącego arcybiskupa Stanisława Gądeckiego tak postawił akcenty w tej sprawie.
Święty Jan Paweł drugi to jeden z najwybitniejszych papieży i największych Polaków. W tym świetle szokujące są próby zdyskredytowania jego osoby i dzieła, podejmowane pod pozorem troski o prawdę i dobro, w sposób stronniczy, często ahistoryczny, bez znajomości kontekstu.
Widzę, że ta burza, która rozpętała się w ostatnim czasie, to kolejna sprawa, w której chętnie się mówi o was, o tobie i innych osobach skrzywdzonych przez duchownych, ale całkowicie bez was.
Nas w tym wszystkim nie ma, nie istniejemy. Nie ma przestrzeni dyskusji na ten temat. Jest histeria. Nic. Zero.
Mówił również w marcu ubiegłego roku inny przedstawiciel środowiska skrzywdzonych przez księży, Robert Fidura. Do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku reprezentujący skrzywdzonych w Radzie Fundacji Świętego Józefa przy Konferencji Episkopatu Polski. Zrezygnował z tego stanowiska w proteście wobec bezczynności biskupów.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam cię. Chyba nie ma co oszukiwać, że jesteśmy po imieniu. Czułbym się jakoś bardzo niekomfortowo. A to ma być według mnie taka szczera do bólu rozmowa na tematy związane no właśnie z nami, z, jak ja nazywam, nieumarłymi, czy ofiarami, jak mówią inni.
Tak, chciałbym, żeby to była taka rozmowa. Szczera rozmowa o tym, jak wy się dziś czujecie, jak ty się dziś, Robert, czujesz.
Widzisz, nas nie ma. Nas najprościej, najłatwiej zdyskredytować, zakrzyczeć, wmówić nam po raz kolejny, że to się wszystko nie wydarzyło, że jesteśmy nikim. Co ja czuję? Przede wszystkim e, złość.
Widzę tę wściekłość, która cię rozrywa. Jesteś używana. Znowu. Kiedyś przez dwa lata ksiądz katolicki używał cię dla własnych korzyści seksualnych. Później przedstawiciele diecezji użyli cię, żeby posprzątać na swoim podwórku. Teraz hierarchia używa cię, żeby bronić swojego tonącego statku. Używanie zawsze boli tak samo.
Mnie nurtuje cały czas od momentu emisji twojego reportażu pytanie, czy ktokolwiek z władz kościelnych choćby próbował dotrzeć do świadków, których pokazałeś, no nie pokazałeś, nie widać było twarzy, prawda, ale ty do nich dotarłeś. Czy oni próbowali?
W ogóle się nikt nie interesuje tym. Żadnych. W ogóle nikt nie porusza tego tematu. To było tak świeże chyba przez tydzień i tak to już cisza. Tak jakby tego nie było.
Nie, nie, cisza.
Nikt się nie interesował, nikt nie szukał.
Chyba nie, a jeśli szukał, to do mnie nie dotarło.
Nie, nie, no to. Nie, no nie. Nie było takiego przypadku. Nie było żadnego odzewu po tym programie. Nie, nie, nie.
Oni nadal są i oni nadal czują. I oni nadal czekają na to, aż ktoś do nich przyjdzie i uzna ich krzywdę.
Tak, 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 dokładnie tak.
Przyzna, że to prawda.
Tak, to jest dokładnie to sformułowanie. Tak, wierzę ci, wiem, że nie kłamiesz. I to jest tyle i aż tyle. Bo ze mnie spada ciężar, nikt mi nie wierzy.
I nikt mi nie uwierzy.
I nikt mi nie uwierzy.
Przecież to oczywiste, że hierarchowie, którzy twierdzą, że najważniejsi są skrzywdzeni, powinni zacząć od rozmowy z tobą. Nie trudno cię przecież znaleźć. Biskup diecezjalny ma twój numer telefonu. Zostawiłaś mu go, kiedy próbowałaś porozmawiać o procesie kanonicznym.
To, że jestem anonimowy, to nie znaczy, że nie jestem człowiekiem. Jestem takim samym obywatelem jak każdy. No każdy sobie nazywa jak chce. A ja jestem dalej człowiekiem tym samym. I nikt tego nie zmieni.
Ale głos się panu łamie, jak pan to mówi.
Dokładnie, no, no przecież nie. Może uważam, że tego ofiar w ogóle nie było.
Jak pan tu pierwszy raz przyszedł, żeśmy mieli spotkanie, to ja teraz już inaczej podchodzę. Ja po prostu mi jest lżej. Bo ja to wypowiedziałam, że taka sytuacja była. I publicznie to powiedziałam panu, nie? Tylko po...
Pomogło?
pomogło mi to po prostu po... sama świadomość tego, że te osoby się też przyznawały, że taka sytuacja była, a nie, że ja to, że jakbym sobie coś wyobraziła.
Czy ja się kiedyś doczekam na słowo przepraszam? Chciałbym spojrzeć w oczy po prostu. Tylko ja nie wiem, czy to by miało sens też teraz, bo hierarchowie kościelni to są tacy nadęci jakby troszeczkę, jakby byli obrażeni jeszcze, że, że jak my śmiemy.
U pana nikt nie był, nikt pana nie szukał, nikt nie pytał.
Nikt. Coś za, na człowieku ciąży, nie? Coś, co chce, żeby się to wyzwoliło, nie?
I to nie było półtora roku, to właśnie było pięćdziesiąt lat. Człowiek czeka, żeby coś ujrzało światło dzienne.
Żeby coś z siebie zrzucić?
Żeby coś siebie zrzucić, tak. I to się udało po części, po części. Jeszcze raz powtórzę, po, po części.
Zrzucił pan.
Tak. Tylko brakuje mi jednego.
Czego?
Słowa przepraszam.
Tego, żeby ktoś się tym przejął?
Dokładnie. Ci, którzy powinni się tym przejąć, nie?
Udało mi się wyjść, byłem na terapii, na psychoterapii, ale ten, ja to nazywam remont mnie, trwa do dzisiaj. Ja mam problemy z zębami. Najbliższe, co mnie czeka, to właśnie załatwienie tej, tej sprawy. Ale po co było inwestować w siebie, jak ja byłem śmieciem? Sam tak o sobie myślałem.
Przykro mi, że znowu płaczesz sama. Chcę cię zapewnić, że dla mnie ani twój głos, ani głos jakiegokolwiek skrzywdzonego nie jest atakiem na dziedzictwo Jana Pawła drugiego i świętość Kościoła. Tak jak ty i tak jak sam papież, inicjator wielkiego rachunku sumienia Kościoła, wierzę, że to prawda ratuje wspólnotę, że prawda ratuje i oczyszcza, ale prawda odsłonięta, bo dopiero z taką jakoś można sobie poradzić.
Jan Paweł drugi chciałby dziś od nas prawdy.
Zapewniał prymas Polski Wojciech Polak po posiedzeniu Konferencji Episkopatu Polski w marcu ubiegłego roku i dodawał, że biskupi podjęli ważną decyzję.
Problematyka związana z przestępstwami popełnianymi przez niektóre osoby duchowne wobec małoletnich w przeszłości będzie przedmiotem prac specjalistów, uwzględniając kwestię wiarygodności dokumentów okresu P R L-u, w trosce o dobro ofiar, o dobro osób skrzywdzonych. Biskupi zamierzają powołać taki zespół.
Nikt nigdy nie porozmawiał z tobą ani ze znanymi ci skrzywdzonymi o tym, jak według was działa system kościelnej sprawiedliwości. Ktoś się na niego umówił ponad waszymi głowami, ustalono, że jest dobry i że można się nim chwalić. Jesteście tylko argumentem. Nikt was nie pyta o zdanie.
Mam ogromną nadzieję, że taki zespół i jego prace będą nade wszystko realną pomocą dla osób skrzywdzonych, dla skrzywdzonych, którym należy się w procesie ich uzdrawiania prawda.
Widzę cię. Widzę, że nie jesteś traktowana podmiotowo, że stanowisz jedynie dobry argument. Słyszę, jak mówisz, że całe to gadanie o wspaniałym kościelnym systemie reagowania jest gówno warte.
Ta komisja, która ma być powołana, nie ma dotyczyć kwestii Jana Pawła drugiego. Ta kwestia jest zamknięta. On jest święty, jego świętość nie podlega żadnej dyskusji. Ta komisja ma inny cel.
Widzę, że płaczesz w samotności, bo kolejny raz twoja nadzieja na wspólnotę zderzyła się z brutalną rzeczywistością. Nie rozmawiają z tobą. Najwięcej mówią o zamachu na świętość papieża.
Bo liczy się tylko polityka, a człowiek nie. Człowiek się nigdy nie liczy.
A dla biskupów?
Też. Nie zawsze.
Ci, co nas mają prowadzić i tak opowiadają, a wiedzą, jakie sytuacje są, to jest przykre. Ja nie jestem w stanie nic zrobić. Bóg nas osądzi, ale tu na ziemi no ciężko domóc się sprawiedliwości.
A czego by pani dzisiaj potrzebowała jeszcze? Czegoś pani brakuje?
Że jeżeli im zależy na Kościele, na wiernych, to powinni zacząć działać.
Ale zapowiadana przez biskupów wiosną ubiegłego roku komisja wciąż nie powstała, a po kolejnych posiedzeniach episkopat ani słowem oficjalnie się do tej sprawy nie odnosił. Informowano za to między innymi o modlitwach za duszę Mikołaja Kopernika. Albo prezentowano otrzymany od przedstawiciela episkopatu Ukrainy ozdobny talerz. W listopadzie ubiegłego roku ponowne pomijanie skrzywdzonych skłoniło Tośkę Szewczyk do napisania kolejnego listu do biskupów, ale także przekazania im swoistego podarunku od skrzywdzonych.
Ponieważ po ostatniej sesji plenarnej można było odnieść wrażenie, że otrzymany przez was talerz spowodował wiele pozytywnych reakcji, chciałabym podarować wam przygotowany przez dobrych ludzi talerz skrzywdzonych. Może taki sposób powiedzenia wam, że jesteśmy tu i że to ostatni moment, aby nas usłyszeć, będzie skuteczny?
Talerz na posiedzenie wniósł ówczesny biskup pomocniczy tarnowski Artur Ważny, dziś już ordynariusz w Sosnowcu, gdzie jego poprzednik został jesienią ubiegłego roku odwołany po głośnych skandalach.
Talerz jest czarny, z białymi kolcami skierowanymi w stronę jedzącego.
Nie da się z niego jeść, choć wydawałoby się, że to przecież podstawowa funkcja, jaką powinien spełniać. Tak właśnie jest w naszym życiu. Ból sprawia, że sprawy z pozoru zwyczajne i powszednie stają się nie do udźwignięcia, a samo przeżycie zdaje się wyczynem. Kolce są na talerzu porozkładane nierównomiernie. Mogą zaskoczyć. My też często nie wiemy, kiedy na nowo zaboli, kiedy znów nadziejemy się na kolec rozdrapujący stare rany. Kolor kolców też jest dla mnie nie bez znaczenia. Ranią nas przecież non-stop ludzie, którzy powinni być czyści i uświęceni. Najtrudniejsze jest jednak to, że to jedyny talerz, jaki mamy. Nie mamy szans na drugie, niepołamane życie.
Od tamtego czasu kilku spośród niemal stu pięćdziesięciu polskich biskupów spotkało się z przedstawicielami skrzywdzonych. Wiosną tego roku zmienił się przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Został nim metropolita gdański arcybiskup Tadeusz Wojda.
Pojawiły się zarzuty kierowane pod moim adresem.
I niemal od razu ujawniono i zgłoszono do nuncjatury zaniedbania, jakich miał się dopuszczać w sprawach nadużyć seksualnych popełnianych przez księdza z jego diecezji. Kilkadziesięcioro skrzywdzonych podpisało się wówczas pod kolejnym listem do biskupów. Domagali się między innymi zawieszenia arcybiskupa Tadeusza Wojdy, spotkania z biskupami, poparcia przez episkopat idei zmian w prawie kanonicznym, określenia dokładnego terminu rozpoczęcia prac zapowiadanej komisji, wprowadzenia ogólnopolskiej listy dobrych i złych praktyk dotyczących kontaktów przedstawicieli instytucji kościelnych ze skrzywdzonymi, powołania rzecznika praw osób skrzywdzonych w Kościele, wprowadzenia obowiązku docierania przez biskupów do pokrzywdzonych, o których dowiadują się z mediów, obowiązkowego zaangażowania kobiet w pomoc osobom skrzywdzonym.
Ja nie potrzebuję tego, żeby mi ktoś coś dawał, ale przyjść i powiedzieć przepraszamy.
Ciągle pani czeka na to, że przyjdzie ktoś z instytucji, kto zechce usłyszeć i powiedzieć: tak, to prawda.
Że się prawdę zamiata pod dywan, to jest większe dobro?
Przedstawiciele skrzywdzonych, aby pomóc w poznaniu ich perspektywy, zorganizowali kilka tygodni temu dla księży i biskupów z całego kraju specjalne rekolekcje. Na zaproszenie nie odpowiedział żaden z, przypomnijmy, niemal stu pięćdziesięciu purpuratów, poza nowym biskupem sosnowieckim, Arturem Ważnym.
Istnieje podobno duńskie powiedzenie, które w dosłownym tłumaczeniu brzmi: zamilczeć kogoś na śmierć. Talerz to symbol tego, o czym do nas milczycie. Do czego to milczenie doprowadzi? Boję się tego pytania.
Pokrzywdzeni zostali za to w końcu zaproszeni przez Konferencję Episkopatu Polski.
Proszę nam wybaczyć, że musimy odejść. Spotkanie jest absolutnie zamknięte i bardzo bym Państwa prosił, naprawdę ogromnie o to proszę, żeby uszanować prywatność tego spotkania.
Nieobowiązkowe dla biorących udział w posiedzeniu biskupów spotkanie trzyosobowej delegacji, w której skład weszli Tośka Szewczyk i Robert Fidura, odbyło się dziewiętnastego listopada, zaraz po zakończeniu obrad Konferencji Episkopatu Polski.
Spotkanie było bardzo emocjonujące. No, używając języka młodzieżowego, przeorało, przeorało emocje bardzo mocno.
Dla mnie przede wszystkim było to spotkanie, w którym nareszcie mogliśmy być partnerami w rozmowie i mogliśmy przedstawić swoje oczekiwania.
Udało się chyba wziąć trochę biskupów za ręce i jakby zaczynamy iść w jednym kierunku.
Są to nasi przyjaciele, z którymi rozmawiamy.
Mogliśmy się spotkać na poziomie serca, że nie tylko dyskutowaliśmy, ale zobaczyliśmy, co jest wewnątrz nas.
To miłe, że jest ksiądz prymas, że jest ksiądz biskup Ważny, ale przedmiotem pierwszego postulatu tego listu, który był skierowany przez środowisko skrzywdzonych, był przewodniczący Episkopatu Polski, który dzisiaj no, fizycznie uciekał przed dziennikarzami, którzy próbowali go zapytać.
Ale ksiądz arcybiskup był też przedmiotem y, listu otwartego.
Bardzo przepraszam.
Ale
Naprawdę. Naprawdę. Prosiliśmy, żeby nie zadawać teraz pytań.
a dlaczego nie?
Później będzie możliwość do zadawania pytań.
A i
Na pewno nie ucieka, panie redaktorze.
To kiedy będziemy mogli zadać te pytania przewodniczącemu arcybiskupowi Wojdzie?
Nie wiem, proszę napisać do księdza arcybiskupa Wojdy pytanie i być może będzie odpowiedź.
Na razie wciąż więcej jest pytań niż odpowiedzi, a jak mówią przedstawiciele skrzywdzonych, żadnych konkretnych deklaracji ze strony biskupów nie usłyszeli. Powtórzyli im za to po raz kolejny, czego się domagają.
Przyjechaliśmy przedstawić i wyjaśnić swoje postulaty, nawiązać kontakt. W czasie naszego spotkania żadna ze stron nie zobowiązała się do czegokolwiek w określonej dacie.
Nie wiadomo zatem wciąż, kiedy dokładnie powstanie zapowiadana przez episkopat, przypomnijmy, w marcu ubiegłego roku komisja.
Cierpliwość nasza już jest dość krótka i, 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 i powiedzmy sobie wątła, ale będziemy czekać na konkretne postanowienia.
Myślę, że nadzieja jest taka, że jesteśmy, jesteśmy u końca przynajmniej sfinalizowania fundamentów, zasad, na jakich ta komisja będzie powołana.
To kiedy mamy dopytywać księdza prymasa o to, dlaczego jeszcze nie ma komisji? Kiedy możemy się jej spodziewać?
Myślę, że przyszły rok musi być już taką drogą, w której będziemy to realizować.
Na razie komisji nie ma, nie ma też pewności, kiedy będzie. A choć trzeba zauważyć, że większość biskupów po raz pierwszy spotkała się z kilkuosobową delegacją skrzywdzonych, to wielu, także spośród tych, których historię opowiadaliśmy, wciąż czeka na ich działania.
Zostało to wszystko wyciszone, nie?
Jak pan myśli, dlaczego?
No bo to tak jest wygodnie, nie?
Patrzę panu w oczy i widzę, że jest bardzo niewygodnie. I widzę, że to bardzo niewygodnie trwa już ponad pół wieku.
I będzie trwało, nie?
Nie wierzy pan, że to się zmieni?
Nie do końca. Może powiem, nie do końca wierzę.
Czyli nadzieja się tli.
Tli. Zawsze dopóki jest nadzieja, to trzeba w to wierzyć.
Mm. Gdyby jej zabrakło?
To by był koniec.